Witam wszystkich widzowie, jesteśmy z Blazem. Więc tak, jesteśmy na bootcampie. Mamy dzisiaj zamiar zagrać dywizję piątą, czyli taki sezonowy turniej, który Epic zrobił w ramach dopełnienia po Mistrzostwach Świata. Naszym celem przede wszystkim jest dobra zabawa i przy okazji fajnie byłoby coś zrobić na tym turnieju ciekawego, wiadomo. Pamiętaj, że to mój drugi kanał, dlatego koniecznie zostaw subskrypcję, łapkę w górę. Wpisz mój kod twórcy, czyli Kebcio, jeżeli ci się podobają moje filmy i dzięki wielkie FPS Center za użyczenie tego miejsca. A teraz zapraszam ciebie do oglądania, bo przed tobą naprawdę 10 niesamowitych gier, wielka awaria, która wydarzyła się w trakcie turnieju, która zaszokowała każdego z nas.
Połyskujące przez to jest to. W ogóle my z Blazem nie graliśmy dawno w sumie, nie? Bo kiedy my graliśmy razem?
No tak, z 2 dni temu.
<laughs> Nie. Czekaj, ostatni raz graliśmy Trio Cash Cupa.
A kto to będzie grał? Myślisz, że będą dobrzy ludzie?
Nie, nie, nie.
Kurde, to jest taki Hollywood. Ej, to nawet szczerze się stresuję, nie? Bo tu mamy dwóch pro playerów za nami.
Dlaczego? Bo chyba mamy kontest, więc trzeba ich tam.
Jeszcze.
Ja lecę dalej, ja lecę dalej. Ty bierz tą skrzynkę bliżej. O! Mam. O, odbili.
Możemy ich chase'ować ogólnie, jako mam Fiza jak chcesz. Ej, ty patrz, ty podbija, patrz, tu jest marker.
Biją się na moście.
Tu chłopie cały skład. Ja mam stary właśnie broni.
5 white. Tu chyba jakiś inny status.
Ty, zabiję chłopie, Marko dead, nie?
Ale.
<laughs> Full peace.
Może ja mam launchpada, możemy polecieć. Lecę mu na głowę.
Dobra.
Tu jest, dokładnie. Ja ląduję na drzewie, bo dzisiaj małpy w zoo widziałem.
Dobra. Widzę, git, on... Ty, kolejny team jest stary na mnie, what the fuck? Na moście są, z mostu do mnie strzelają.
0, 0, 0, 0, full white. O Boże, jak on biega.
On jest full peace. O, ej stary. Ej stary, ej, Blade jest lipa!
O kurde, ja... Nie, no Kebcio!
Ej stary, ja nie wiem, co ja zrobię, ej, to jest wstyd, chłopie.
Od kogo ty zginąłeś? Od niego?
Nie, z tyłu, stary in team. Ej, jest taka lipa, przyrzekam ci.
Tak.
Ej, stary, Iwo to widział, nie? Ej, ty i sej grałeś w Fortnite'a kiedyś?
No grałem dużo.
O, to też lipa. Ty masz jakieś pera?
No, <laughs> no tam miałem.
Ej, to jest jakaś lipa, ty. Do dwóch prosów za mną siedzi faktycznie i teraz mają bekę, nie?
Ty, bo tu...
A ja...
Co tu się... Co? White, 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 o, dostałem kraka.
Bo on tutaj ląduje?
Dobra, oni są słabi, luz. O, ci na moście stoją, to jest lipa.
10.
On jest tu solo, możemy w niego zejść.
To daj, jedziemy. To on tu nie ma już go.
White...
A.
Do, weszło. Ej!
O. Co?
Chill, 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 trzymaj, trzymaj, trzymaj!
Ja ole.
I on jeszcze natańczył!
Ej, to jest taka lipa.
A ile potrzebuję punktów w ogóle, żeby zrobić kwala?
Nie wiem, ale mamy teraz 6, to może następne 7 byśmy zrobili.
No, to jest... Dobra, git.
No jest git, no mamy 6 punktów.
Tak, teraz 7 robimy.
Pierwsze koty za płoty, jak to się mówi.
Ej, mów, jak mnie źle słychać czy coś, jakby mój mikrofon był źle, ty.
Nie, właśnie cię słychać bardzo dobrze, podwójnie. To jesteś duży byk, to masz taki sleepy voice.
Ta, to że...
Tak, sorry, sorry, sorry za ten głos.
Ja w ogóle zapomniałem o dropie, nie? Ale jest git.
To się skup, się do ciebie przejdę zaraz, No, mamy Ankon.
No, próbuję, nie? Ale ty już do mnie sleepy.
Dobra, ja lutuję prawo, ty lewo i się spotykamy na lewo i idziemy na stację, tak?
Nie, spotykamy się na środku i tańczymy emotki.
<laughs> Dobra, zajebiście, pogadanie.
Wgrajemy sobie teraz jakiś jeden team, nie?
Ile chciałbyś, żebyśmy zrobili fragów?
Ogólnie?
No w tej grze.
Czekaj, bo laga miałem. No w tej grze bym chciał, no tak kurde z 15? Win?
To taki jest cel. 15 win.
Znaczy ja jestem na stacji, możesz do mnie powoli przyjść, bo tutaj sobie pewnie na desadzie jakiś team z UKM.
A.
O, strzelają się na Gierasie. Lecimy tam chyba, nie?
No, możemy. Ja mam ogólnie zajebiste itemy nawet. Znaczy pompę mam, kurde, jakąś chłopie.
Zabili, zabili. Czekaj, jak on się goś nazywa? Jecine Dynybyn. Ej, on gra chyba z Kultruperem.
I Manoyek.
Oni są pode mną, centralne.
Widzę, chłopie, to jest zajebiście, że jesteśmy obok siebie, bo ja widzę, stary, co ty robisz na monitorze, nie? To jest Hollywood.
O! Nie widział. Co za ślepota. Idzie tu.
Dyk strzelamy?
80? Peace?
19, 50, 100, 100, 100, 0 ma, 0 ma, 0.
150? Da, 200. 200!
Nice! W, chłopie, tutaj full piece wjechał. Cała galeria nas będzie słyszała, boję się trochę o to.
A zobacz, że tu słabi ludzie grają, Kebcio, to jest nasz turniej, tak szczerze. Typy, ale nie wiem, czy my tam chcemy iść. On się nazywa Hubert Deichmann, jak coś. A nie, zginął, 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 zginął.
Ale to my mamy ludzi.
Lipa jest trochę, że tu już tak mało osób, że...
Musimy top 300 zrobić, tak?
No.
Ale to musimy zasuwać, no.
Ogólnie prędzej czy później no to nas WK-ują, nie? W takim lobby.
Ta, no, to jest właśnie najgorsze w tym. Ale ja mam nawet niezły loot do fighta, tylko nie mam heala white, a widzę, ty masz flasha.
O Boże, jak mnie ten kręgosłup boli.
To jest powalone, nie? Przekraczasz dany wiek i już masz problemy takie. Ej, 35 osób. Jest, idzie, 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 idzie! Nie widział mnie. Idzie dwóch. Ostatniego? Dam teraz?
Przejdą, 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 przejdzie, on jest głupi jak but.
Ostatniego?
Pierwszego, trzy, nie, drugiego, drugiego, trzy, ja Będą się chcieli bić, a ja chodź do zona, bo tu nie.
Dobra. No. O. Chłopie, co ty za taktyki robisz tak z ciekawości? Co ty robisz, chłopie? Co ty za, chłopie, afera? What the fuck? Ty, chłopie, patrz to, ty!
My tu Skybase'a robimy, bo nam się da zona. Da, ho, ho.
Ty nie gadaj.
Mamy, mamy, mamy.
33, 33.
To się chce tam? Ja podbiegam na niego.
Fajtujemy się?
Znaczy, mamy haja, mamy haja.
Oni schodzą.
Dasz mi tak z 200. Ej, on wybiega.
Ty, wychodzi na...
O, do boksa mi...
Jeszcze wyjść.
Jakie to są lagi, no co jest? O Boże. Zejdź tu w dół. Nice. Nice.
Ja pierdzielę, ale...
9 HP mu zostawiłem. To ile jesteśmy?
2,5 tysiąca.
O fuck! W kolejnej gierce nic się nie działo i szukaliśmy ludzi latając na launchpadach.
Ty, to chyba pusto było, co?
Nie no, przecież był slap tak brany.
Ty, k***a, jest cała ekipa.
Trochę za blisko podleciałeś.
Leczę się.
13.
Żony.
30, 60. Ja mam haja jak coś.
Chyba kolapsuje. Ej, to jest pana akcja.
On ma haja, co jest? Ja pierdolę. Nie wiem, czy my razem nie powinniśmy grać.
Powinniśmy, ale to jest problem, bo ten typo jest nieźle napalony na mnie. Przyjdę, piję biega na razie. Dostał 20, 20 dostał. Schodzi na mnie. Do mnie? Idziesz do mnie?
100? O, zginąłem. 70 mu dałem jednak.
Chyba lepszą pompę.
A spisiłem go nieźle, nie widziałeś tego chyba, nie?
Widziałem!
Ej, spisiłem typa i on tego nie widział.
Widziałem! No, powiedz mi, jak tu gość nie dostał pompy? Zobacz to, zobacz, tu. Jak? Jak nie dostał pompy? Przecież trafiłem idealnie mu w łeb. Ja nawet powiedziałem 100 na tym.
Oglądałem wasz raz turniej, graliście i Blaze mówi ta, 180, a mu do 30, ja tak z beki długo nie patrzę.
Nie no, ja już się triggeruję, no.
Ogólnie mam nawet spoko loot, tylko potrzebuję jakiegoś biga jednego.
Ty, tam jest gość.
I jest gość, no, dobra, fokus.
O, podejdziemy tu.
A, widział mnie, widział mnie, widział mnie.
Jesteś pewny? 100%?
Tak.
Procent? No to biegam na górę, mamy o wiele lepszą pozycję. On stoi za kamieniem, chodź.
Strzelać?
Strzelaj. Krak, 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 white, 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 white.
O kurwa.
Strzelam, strzelam.
34 głowa, 34 głowa.
Oni są tak słabi. 5 white.
Z daleka do nas strzelają. Kolejny team, chłopie.
Ma. Ja nie wiem, ja nie wiem.
Leży dead.
Nice, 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 zajebiście. Mam medmista szybko.
Tak, kolejny team do nas strzelał.
A weźmiesz te bigi? To był mój.
Mam. Dwa bigi, 5 mini, dwa apteki. Dwie apteki.
Ty się masz, że bierzesz.
Ta, tam, biorę, biorę, biorę.
Kurwa, jakie kąsy.
Ja nie wiem, co gadasz ty, no! <laughs> Chłopie, muszę się przyzwyczaić do tych słuchawek, na Hollywoodzie jesteśmy.
Tu goście, chodź, 3, 4.
44, 60.
Czekaj, bo to nie ma zona, chodź. Ulecz się i tak ich możemy zabić, tylko skróćmy ich lepiej.
Ty, on mnie dojeżdża. To on leci na pełnej, to on jest wariat.
No chodź, chodź.
Oni się nie zsplitowali?
Proszę być. Pis chyba. Dostałem. A jestem dead.
Zero ma, zero ma! Dead!
No.
Zero ma. O, ja mam zero.
Wejdź, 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 wejdź. Chillujesz. Ja muszę splaszyć, chill. Trzymaj wallet, trzymaj wallet, trzymaj wallet.
Daj, daj, rzucaj. No, rzucaj, rzucaj, rzucaj.
50? Dostałem. Next team, next team, next team, next team, boxy, chodź.
O, no nie mogłem już.
Zejdź dół, zejdź dół, zejdź dół, dół.
Nie widziałem, że next team.
Ja nie mam maców.
No nie masz trzy apteki. Jak to zniszczy, to spadnie na ciebie wszystko. Masz gazik, graj full heal, nie?
Ale 10, 10 tylko. Jak tu nie znajdę heala, to jest lipa. Ty no nie wiem, czy nie muszę wrócić na medę. Oni się biją cały czas, to ja nie wiem.
Masz jakiś pomysł?
Kurde, no. No nie mam pomysłu w takim razie. No nie masz apteki na pewno, nie? Trzy. No wątpię, żeby oni tak długo byli, ale to jest mega ryzykowne jednak.
Ale jak są, to GG.
Ja walę.
A chill, chill, chill. No zajebiście, no jest. Trzeba idę cię zrebootować. Rzucam ci meda do tyłu, poleć na to.
Dobra, dobra, git. O, ma gazik, zarąbiście.
Ty, gość tu! Mógł mnie słyszeć, ale chyba nie.
Mnie widział, mnie widział.
A on ucieka. 15. On jest jakiś słaby jak barszcz, ale już odpuść.
Ta, ale z tej broni to będziesz mógł mu zrobić, wiesz.
Ja już mam Storm Sickness, to jest.
Ja mam dwie apteki. Popować już jedną?
Ale, no popuj. Opuść burzę, by uniknąć choroby burzowej.
A ile masz gazika? To że zaraz się nie wydupię od tej choroby burzowej, nie, byku?
Nie no, przecież już wyszedłem z niej.
Już wyszedłem z nałogu.
To nie my mamy chorobę burzową, tylko choroba burzowa ma nas.
<laughs>
Ale tu Mixon tu latał. To on pewnie. Tu Mixon i ten. Pinks? Bo trochę nie wiem, co my możemy tu zrobić. Ty możemy się tu skampić. Ej, może skampmy się w tym. Ty widać mnie? Widzisz mnie?
Ej, ciężko ogólnie cię zobaczę, akurat no cap.
Nie, nie, chodź, chodź. No to mamy lepszy plan.
A dobra, już wierzyłem. O kurwa.
Co?
Z góry, z góry. Pije biega. A gość ma w ogóle ten, 6-7 w niku.
No, my już mamy 6-8.
<laughs> Faktycznie ma 6-8.
Ty patrz na tych, tu można jakoś przyspamić. Obijam im wszystkie.
Kurde, z tej broni nic nie zrobię. Dobra.
Halo? To była najgorsza emotka do kamery.
<laughs> To było na tego, AD Security.
Największa minus aura. Ty tam się gość znajduje, za tym czerwonym drzewem.
56, 52. Nie wiem ile, nie umiem matematyka. Ty umiesz matematykę.
Daczaj, tapuję Fiza, bo najprawdopodobniej zona da przed nami na W i to będzie wtedy najłatwiejsza rotacja.
Dobra.
Otóż chodź. Da, tu jest taki skrót lekki, dawaj.
No widzę, ej, ty stary karotacja, ty jesteś chłopie najmocniejszym iglem w Polsce. Ty, ej, mocne.
O, właśnie wiedziałem, że będzie spamował, bo jest blady jak ściana. Tu mamy jeszcze kawałek do przejścia, ale przynajmniej możemy ich trochę podtrzymać. Oj, w tym krzaczku.
O, a da mi w dziurę, wiesz, śmieć.
Bo się tak wychyliłeś nieładnie, nie mamy żadnych bigów. Nie pikuj na niego, bo jak ty dostaniesz, to my nie mamy bigów, stary.
Ja nie mam za dobrych maców, nie?
Zaraz, zaraz kogoś zabijemy. Oni się biją, zabili, to jest dobry lód. Co?
60, 60, 30 sobie. 30, dead, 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 dead!
Ty się uda!
Co jest ty? Ale afera!
Mam body, mam body, mam body. Czekaj, chodź, chodź, secure, Adam security, do tyłu. Do tyłu.
Adam Security. Nice, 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 nice.
Daj, daj, mam dwa. Przecież macy tu.
Kopie, tam nie było maców, tam nie było maców.
No chłopie, co ty za komsa dajesz?
No i właśnie nie, no nie, nic nie mówiłem, stary, to sobie zadodałeś to.
No są.
A, dobra, okej.
Chodź, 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 bo teraz szybka rotacja. Ale rotate, co jest? Co jest?
Ale no ty, ale Hollywood!
Ja tak umiem?
Czekaj, chłopie, bo tu spamią z daleka.
Ty, bo patrz jak hajt jest daleko, daj, krankuj haja, krankuj haja.
No, machaja, machaja, machaja.
Daj, daj, daj. Czekaj, lecą, padem. Nie, nad nami są.
Ty, o kurwa, jestem zboksowany. Zostaw stówę. Zero ma, zero ma! Ale mnie zmylił ten skin.
Dobra, Blaze, odrabiasz teraz.
Wow! Ej, się otwórz, dużo solówek jest, stary, robisz to.
Pamiętaj, że to jest duo, nie trio.
Serio? Ty, no ja muszę zrobić pierwszego killa, no, proszę.
Tam musisz być ostrożny.
Pierwszy frag na turnieju, robisz to, Blaze!
Na tym gościu, dawaj. Chłopie, ty jesteś blady. O, ja jestem bardziej.
O kurwa, ty. Masz 14 buildów, same miękkie.
Ci przeciwnicy są miękki. Miękcy, sorry, sorry.
Żyją tylko dwa duo i same solówki.
Ja chcę mi się grać, jestem taki blady, no! Jestem najgorszy na świecie, no nie da się, nas nie wstawiać mojego tutaj powa.
Ale akurat nic nie mogę zrobić, to miałeś słabą sytuację z tym minigunem.
Nie, no nie. Jestem blady jak ściana.
Pamiętaj, że jesteś tam gorszy.
Mamy klona.
Kurde, zepsułem landing full, zepsułem full landing.
Mamy full lepszy, mamy full lepszy.
Ja mam gorszy akurat, coś ja mam tak jak ty w sumie.
Ty, on już jest na dole!
No tak, no o to chodzi, no.
Dead. Nie.
Nice, brawo.
Dead, dead, dead. On jest pod nami.
Git, czekam na ciebie.
50?
Przyjdziesz jakoś do mnie?
100, 100, 101.
Ja się leczę, piję biga.
Masz dwóch, masz dwóch.
Za schodami to jest jeden, fizuje się.
To on z Fizem spadł na dół? Oni spadli na dół, spadli na dół, spadli na dół, chodź.
Ty. Tak, na spadach chcą iść. O.
Ta, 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 oni są... Free kille, free kille, free kille, free kille.
Lądować na nich?
20? 60.
60 dostał, nie ma maców typ. Daj, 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 daj. 60 krak dostał, kraka dostał.
Ja mamo, do pompy mam tylko. On jest pod górką, on nie ma maców, on nie ma maców, jest pod górką. Jak masz macy, tylko uważaj, bo drugi jest na górce, zostaniesz zaraz Kebciu.
Wiem, wiem. Leży.
Nice, drugi jest górka.
Dobiłem go.
A ja bym cofnął, wiesz o co.
Ta, to dawaj.
No spokojnie, mamy jeszcze cały ten do zlutowania.
Ta.
Typy lecą nad nami.
12?
Ej, dostałem skład, masz fizna.
30? 50? Ale ja bym chyba w nich nie szedł, wiesz? Dawaj, chodź, idziemy stąd. Dobrą kampę mamy, co?
No całkiem.
Bo tu przylecą na 100% typy. Tylko czy my chcemy się bić, to?
No nie no, możemy się lać.
Ty, to wtedy można ich w locie, to może chodź na dach. Tylko tu, o tak z tyłu, zaraz tu. Tylko ja się boję, że stąd dostaniemy, nie?
Kurde, no szansa na to jest mała, że ty nas tak wyczyści, no.
Medalion się zbliża, <laughs> ale od przodu, od tej pozycji.
Ale to jest Hollywood, nie? Widzę, dawno takiej akcji dziwnej nie było.
O, tu stoi. Stój, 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 oni nie wiedzą. Kucak, kucak, kucak. Nie, nie ruszaj się.
Ty, musimy coś zrobić.
3, 4.
Daj! Daj, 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 daj!
Let's go, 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 go!
Let's go!
Wiesz, wiesz, słyszę.
Zero ma, zero, 60 white, 60 white, 60 white.
Go, go.
Przed nami ciągle. Dead!
Ty.
Zabiłem go! Piona, chłopie, piona. Mamy to.
Kurde, ale to był dobry pomysł. Ja nie wiem, po co oni tam szli przecież.
No, kurde, genialne.
Ja mam podwójny skok ogólnie, ten medalion. Tylko ja nie umiem go używać. Umiesz? Ty masz Unreala.
No nie, nie, nie.
Unreala.
Chłopie, ale ja tyle teraz on grałem.
Nie, jesteś zajebisty. Jesteś tak szczerze jednym z lepszych graczy Fortnite.
O to walczyłem.
No chodź.
O kurde, akcja.
Oni tu są. Jak... O, tu też są. Ja pierdzielę, po co oni to robią? No, nie wiem, czy my tu przejdziemy. Jeszcze za nami idą. Ja pierdzielę, chodź. Idę tu na marker. Chociaż nie wiem, to jest średnia pozycja ogólnie, ale jesteśmy in.
Dobra.
Teraz plecy można patrzeć. My coś możemy easy złapać z tymi MK-ami. Pa! To jest free, free, free.
Kurde, nic nie da rady.
Ty, no ja bym tu patrzył, bo patrz, on dostaje.
On tam normalnie zostanie.
38, ta, ta. Krak, krak, krak.
60, 60 krak.
O, krak znowu, 30 white.
Ja go zabiję.
O, krak znowu, 30 white.
O kurde, nie wiem, gdzie on poleciał.
Ej, dobra, to jest jakiś tam. O Boże, trzeba przejść.
Dobra.
Żeby do nas nie strzelali, chodź tu teraz. Idziesz za mną?
Tak, jestem trochę dalej. Ja mam mało maców ogólnie, wiesz?
Każdy ma mało, bo tu nie ma rotacji teraz. Na jaki zone? Musimy przejść. Będzie trzeba coś złapać, bo ja mam słabe macy już. Sfizuj, sfizuj, sfizuj piątkę. Chodź, chodź, chodź. I tu się odbij główką, i tu główką. Cześć, dostałem killa, zeskocz w dół. Idź za mną, tu, w te buildy, chodź.
Ja fizyję full, bo ja mam low.
Ready? Chodź, chodź, tu. 3.
Ta, dostałem full, dostałem full, dostałem full.
To 13 dopiero. Na ciebie, na ciebie. Full się ulecz, full się ulecz. Macy, macy, bigi, wszystko. I mgiełka, tylko uważaj, że ty przeżył, stary, bo zona, weź do zona, weź do zona. Mgiełka, mgiełka, mgiełka. Masz full heal jak coś. Mini mgiełka. Wypij mini, wypij mini. 400 ma.
Ta, tylko wypiję, muszę wejść do strefy, kurde.
A nice, dobry clutch.
Dobra, kurde, ale no nie wykorzystałem potencjału tej gry, ale no git.
Ja nie mam pojęcia, tak słabo mi się grało.
A myślisz, że czemu? Co jest nie tak?
Nie wiem, źle się czuję, jak jeszcze gram, jakbym jakimś klocem był.
Kurde, nie, będzie git, no spokojnie, będzie git.
Ej, mam mega dobre leczenie, mam 6 mini, 6 spleszy i fiza, stary.
No mamy najlepsze, mam 6 mini, 4 splesze, 3 bigi.
Ty, co jest? Ta, nie wiem skąd.
Ty dostałeś? No podchodzą jak coś. 8. No i tak tu wjeżdżają dość ostro jak coś.
Plecy, plecy.
100? 170! 170.
W boksie mam. Daj, daj, chodź.
Nie ma, nie mam, nie. Jak on jest na to? Nie, nie mam, nie mam, nie mam.
Dostałem też, mam zero.
On cię puszuje?
Ta, ale jest git. Dobra, dobra.
Na kucaka, chodź na kucaka, chodź na kucaka.
Ta, git. On się też leczą, kurde. On ma dobrą pompę.
50? 100, 150!
Pis, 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 pis. 100?
O, dead!
Stoi tu gdzieś chyba.
Ten z minigana śmieć.
100? 200.
Nice, zajebiście, brawo, Blaze.
Nice, let's go, let's go, let's go, let's go.
W końcu, nice.
Let's go.
Piona, nice, ogień.
Pamiętaj, że to jest WK lobby, więc tu se pójdziemy tam. Jak wygramy grę, to będzie dobrze. Chodź tu do mnie. Dawaj tu do środka. Ja bym stąd wyszedł, ale bokiem, wiesz, że ja tak coś. Ale chodź na kucaka.
Dobra, no.
Ale na kucaka.
To poczuję się, jakbyśmy byli jakimiś FBI agentami, nie?
Ja pierdzielę, weź, ty jest chuj.
Dobra.
Dobra, biegniemy już, wkurzyłeś. Uważaj góra.
<laughs>
Ty, tam dwóch typów płynie. Ej, ho, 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 tu, ho, tu, ho, tu.
Ty, jakie masz oko, nie?
Ho, tu krzaka. Weszli tu. Nie wiem, czy będą iść dalej.
Ty, widok krzaka wszedł. Nie, przebieg, przebieg.
Do przodu? Czy do nas?
Tak, po prawej jest tu.
Ale cofa, co on robi?
Patrz.
On wygląda, jak miał haka. Po co on miałby tu biec, powiedz mi? Zaraz dostajemy spama, pewnie nas widzi przez krzak. Chociaż z drugiej strony mogą się nie spodziewać i oni zaraz wybiegną i my wtedy im damy w plecy.
Są. Dawaj, drugie, no.
Tak, druga, druga.
Drugie, no.
3, 4. 30?
50 krak, 50, on kupię 50 white.
30 white, 30 white. Teammate jest za tym. 3, 3, 3. 30?
Uważaj, pistolet, pistolet.
Tak, chill. Peace! 100? Da, 200, 200.
Co ty dajesz?
Dobi, dobi, dobi. O Boże, co mu zrobiłem, chill. I daj w drugiego, daj w drugiego. Ja piję biega i ty już szukaj drugiego.
Na mnie zero ma. O kurde, nie mam żadnego sprzętu, nice, brawo, nice, brawo.
Bąbel, gościu, do lobby!
Bombę do lobby, ty! <laughs> Hahaha, leży. Ej, uczymy się tej emotki, nie? Jutro walimy tutaj, tańczymy tak.
To da, żeby karma nas nie dopadła i third party.
A faktycznie, ty zapomniałem, że to ten.
Chwilę wcześniej, gdy pokonaliśmy tych ziomków i zatraciliśmy emotki, powiedzieliśmy, że karma do nas wróci i wróciła z podwójną siłą.
Ty, no tego to się nie spodziewałem. W galerii nam prąd waliło. W całej galerii waliło. Widzowie, jest afera, jest prank. Ze 100 zombie wchodzi do galerii. Ale taką grę mieliśmy, taką grę mieliśmy.
To.
Mieliśmy taką sytuację daną, mieliśmy takie itemy, mieliśmy wszystko. Ty, ej, nigdy nie miałem takiej sytuacji, nie? Że w galerii prąd waliło. Pierwszy raz. Serio?
No to chyba przez nas.
Przeciążyliśmy system.
Ty no lipa, będziemy mieli trzy gry, że zrobić kurde ze 170 punktów.
Ale jak włączą prąd, stary, w galerii prądu nie ma. A co jeżeli w tym momencie na przykład w całej Polsce prądu nie ma?
I to byśmy już o tym wiedzieli.
<laughs> Myślisz?
Byśmy dostali już info.
A tak, zapomniałem, że jesteśmy podpięci. Nie, ale jaka sytuacja, ale dobra, ogólnie jakbyś miał podsumować jak na mnie, jak uważasz?
Ogólnie średnio, ale to jest pierwszy turniej, więc jeszcze się rozegramy po prostu.
Turniej. No.
Wiecie, ja jestem chory tak naprawdę.
A ty jeszcze w ogóle gorączkę masz, czy nie?
No właśnie 4, czekajcie, 43 stopnie. Tak, wyczułem po prostu wieczór.
43 stopnie, okej.
Ale to dobrze, ja bym tu mógł się kiwnąć.
Ogólnie to jak jest? Ty kiedy jest turniej?
No tak jeszcze godzina gdzie.
A ile byś do domu wracał Uberem?
Nie no, długo.
Kurde, jaka lipa.
Ja tu będę siedział jak Setty.
Aura farming, jak Setty? Fokus, fokus przed turniejem, nie?
Ale looking.
<laughs> On tak mówi być.
Siedzieliśmy tak w ciemności przez około 50 minut, aż w końcu prąd zaczął migać, a ostatecznie wrócił na stałe i to już miał być koniec naszych problemów, ale niestety. Pozostało nam dużo gier, a czasu mieliśmy tylko na dwie.
Dobra, jedziemy, jest gra, jest gra, żyjemy, żyjemy, wróci prąd. Dobra, jedziemy na pełne, nie? Chłopie, wracamy, nie?
Back in business. Ty mamy kona, ale... O Jezu, mają zajebiste dropy. To ja mam strasznie słabe, ja nie.
Mam zajebisty lód, tylko nie mam leczenia.
5 lat.
Mam naprawdę świetny lód, tylko leczenia nie mam.
Co ja pod Ja ci nie pomogę teraz.
Typa, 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 typa. Wiem.
Próbuję jakoś.
Leży, zabiłem go, ale spisowałem go.
Daj, daj.
W sensie to na niebie pis, ale git.
Czekaj, bo... Wyskocz do góry, ja tu sfarmię szybko.
Dobra.
I się w nich wbijemy. No, lecimy w nią?
Ta, dawaj, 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 no. Jedziemy na pełnej.
O, tu jest! 50?
42.
Nie, mamo. Ja... Nie full z minigana strzela.
45.
20 white. Ja nie mam co do niego strzelać. Pieprzu.
Leży dead.
Ja... Dobra, to było takie słabe.
Nice, brawo.
Tam jeszcze były typy na pewno. Możemy bota zabić im. Ja mogę tę pompę tam wziąć? Rewolwer?
Tak, bierz, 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 bierz.
To daj, ja co zagram tym. Dostaję od gości, żeby sobie sfarmić jakiś mocny. Ja mam ten medalion szybki.
Typo na mnie, typo na mnie.
Na blisko?
Tak, tak.
Ja mogę w nią lecieć. Gdzie?
Za tu.
Zaznacz. A widzę, widzę. On jest full słaby, on jest full słaby. 80?
Dostał 178, 78.
0.
Na mnie.
Da, 200.
Na mnie ma 0.
Idę, idę, idę.
Na mnie, nice, brawo, nice.
200. No, let's go, let's go, let's go, let's go.
Ty, 200 ty, on miał z 5 HP, ale chill, dobra.
200, 200.
Dobra, 200, 200, było 200 tylko tak.
Każdego, każdego. No, w każdego, w każdego, w każdego. Czekaj, fizujmy razem.
Jedziemy, robimy kwala jeszcze.
To są takie ambiki, my tu na luzie możemy zrobić. Nawet błyska piątkę.
Jest, jest, jest duo, tu.
A widzę, widzę, ja idę od lewej, ja idę od lewej od razu.
Na mnie są. Oni są nawet zabici, ale git.
20? Plecy. 10? Daj, daj w nią. 100? 200?
Nice, brawo, jak go graliśmy.
Idę w drugiego.
33, na mnie w boksie.
Chodź, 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 nie ma go, nie, nie ma mnie.
O, git, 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 git. Ja chilluję.
100? 100, 0.
Ja leczę się, leczę się, bo dostałem mocno.
0, 0. 200.
Zajebiście, Blaze, żółwik.
Nice, let's go, let's go, let's go.
Nice.
I w każdego jazda. Typ, typ tu, typ tu, typ tu, typ tu daj.
Bo nie pomyślałem o tym tak.
50? 100? Oni się zboksowali, ale z drewna.
Ja już lecę, już lecę.
50? 80? Poduję. Skonowałem go, 100? 200, 200!
Co?
No, zajebiście, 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 zajebiście.
Nice, leży, let's go!
Daj na sen, jesteśmy tak dobrzy.
Tak.
Trzeba, spadujmy z fizem, spadujmy z fizem.
Jesteś zajebiście. Ta, no, chodź tutaj, ja fizuję.
I teraz się rozglądajmy po prostu.
Na mnie, na mnie duo, na mnie duo. Pójdę od lewej, oni mnie mogli widzieć. To są, chłopie, takie banany.
To puszuj, puszuj, to puszuj, to puszuj, to puszuj.
To są banany, no, lecę.
Oni cofają, oni cofają. 50? 100, 100, 100. Aha, bo tu jest.
Leżę. Nice, brawo, jedziemy dalej.
Da, 200. O Boże, ty dał mi. Nie, bo miał double.
Rzucam launchpada. Chodź, chodź, fizuję, chodź.
No daj.
Jedziemy, widzowie, nie? To będzie takie kino.
Do w stronę zona dawać, żeby nie gryfać się.
Ty, strzał tu był. Na mnie, na mnie.
Gdzie?
Na mnie, na mnie, typo. O, w locie, chłopie, gościa gonia.
Gdzie? Ja jestem trochę z tyłu jak coś.
On chce się fizować.
Fizować czy...
Ta.
Czekaj, ty jesteś full daleko.
Ma kraka.
Ja jestem trochę z tobą.
Dobra.
Nie. 100?
Jednego też robię 0.
200, 200, a drugi 0. On ma full 0.
Nice.
100, 200, 200.
Brawo, zajebiście. Oni mieli ogólnie nawet nabici. Chłopie, tak gościa boksowałem jednego, ale ten drugi mi przeszkodził. Chodź na szpador tam, chodź na szpador tam.
Był jeszcze jakiś... Chcemy w medalion? Pójść sfajtować?
Ta, ta, ta. Ty, oni się zabili teraz.
Tu, go, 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 jazda, jazda. To jest spocony ślimak jak coś.
No, no. Jedziemy, spocony ślimak, jedziemy po ciebie!
Tu, on tu jest, patrz. We dwóch są. Ten, bierz pisa.
Mój się. O, dostałem, dostałem, dostałem.
Co? Da, da, da. Ja nawet nie wiedziałem, że ty zginąłeś jak coś.
Ale jesteś królem, jesteś królem! Piona, ty, chłopie! Ja tu czekam 5 godzin, nie?
Medalion się do nas zbliża kolejny, możemy w nich lecieć.
No, no, dawaj, jestem git.
20?
Wraca.
20? 50?
Ej, drugi team, drugi team.
Z której?
Z NW.
Oni są słabi, ci z medalionem, daj w tych. Ale oni mają dobrą memkę jak coś, bo już to widzę. Biorę full pisy.
No, no, no.
Wszędzie. Patrz, patrz.
Ej, dostałem z pleców mocno, czekaj. Nie, nie mam kewa, nie mam kewa, nie mam kewa.
Nie wybiegaj. Oni dostają, dostają, dostają.
Dobra, dawaj, dawaj, no. Chodź dalej, chodź dalej.
Ty wyjdź down.
Mam boksie, boksie mam.
100?
Zero ma, zero ma. Leżę.
100? 100, 170, 200.
Nice, brawo.
I dawaj, chodź, idziemy stąd. O, tu typy! Czy. Do zona wejdź.
Tak, jestem w zonie.
Ja przodu. Masz mieć dwóch, masz mieć dwóch, masz dwóch, masz dwóch. Nie, nie, nie edytuj.
Leży jeden. Daj, dawaj go. Jeden leży, jeden leży, masz 1v1. Możesz coś się podnieść.
Reza, reza. To. 150? Trzeba idę cię podnieść. Ty go nie dobijesz na pewno?
Nie, nie, nie.
Też go leczę. Mamy white heal jakiegoś?
Tak, ja mam full. Chcesz? A, fizuj, fizuj, okej? Masz?
Zreloaduj sobie wszystko, bo my nie mamy.
Tak, tak.
Wyskakuję. 100? 150! 150, 100!
O, uwaga, uwaga.
150, 151.
W moim boksie są. Leży 200. Leży 200.
200!
Nice, brawo.
Fizuję i lecimy.
Chodź, skróta, nie?
Biją się z przodu, biją się z przodu. Mamy S plusa już zara. Będziemy mieli mityczne bronie jak coś. Oni się tu full biją, ja nie wiem, co tu się dzieje. Ale się wbijamy tam.
Lądujemy na nich, lądować?
Ta, ląduj, ląduj. 5 white! Da, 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 dawaj tam do góry od razu, bo się biją, żeby nie zabił.
O.
Dawaj tam do góry od razu, bo się biją, żeby nie zabił.
O, czekaj, bo dostałem hita.
Idę, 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 idę. Trzy, trzy. Jestem już. Stop!
Zabił przez ścianę! Zabił przez ścianę! Weź, weź, podnoś, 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 kurde. Podnoś, podnoś, o, okej, nie. On chce mnie wziąć.
Jak on to nie dostał? Wyjdź tu, wyjdź tu.
Spróbuj teraz, spróbuj teraz. A, okej.
No nie mogę, misuję wszystko. Co?
Nice, zajebiście. Zajebiście, bro jest. Kurde, mega lot ogólnie w tych fightach.
Chill, chill, chill. On poleciał. Ja lecę do zona, bo to już będzie biło po 5.
No.
Poleć, tu masz pada.
No.
9 osób. Musimy też to wygrać, nie wiem. W sumie mamy czas, mamy czas. Tu jest, są w zonie, chodź tam, podejdź tam szybko. On rebootuje, git, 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 będziemy mieli killa.
Lecę, lecę, lecę.
To po 5 będzie biło, to musimy w locie mu dać trochę.
Zajebiście. No tylko właśnie tak lodzę, chłopie, mam lipę.
40 tego zabiłem. Da, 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 zabiłem go. On się udusi, to nie, raczej. No jak on po niego pójdzie, on to, no nie wiem, powinien wyjść, nie? Dostałem killa pierwsza. Patrz, to jest plus, chodź, chodź, weźmy to.
No lecę, lecę, lecę.
Ja tu patrzę, czy on idzie, no. Idzie.
Daj mu coś chociaż.
No kurde, da się mu coś. Dałem mu, dałem mu. Jak zginie, to jest mój kill.
No, zajebiście.
On się czymś leczy, medmistem. No ale on to nie zaodhealuje, no. Kraka mu dałem. Co prawda to musi być mój kill.
Na mnie są, na mnie, chcą chodzić szybko, szybko biją się.
Ja bym chciał, że on się wykrwawił, wiesz?
Wyrkały się na pewno. Walić go, chodź dalej. Zabije się na mnie.
On wszedł do zona, jak coś, bo go widzę.
Tu jest.
Czekaj, tu w domku też są.
60 krak. Tu, tu.
Biorę edity. 5 white.
Dead, leży.
Czekaj, cały czas nie mam killa za tego gościa, ja tam podbiegam do tego. Widzę, on się leczy tam.
Leć, leć, leć.
W zonie tu. I tu w krzaku i zabiją go. Nie, zabili go, no nie no. Na mnie. Ty czekaj, ja mam mało w sumie. Próbuję wybiec. Top 3. To jest duo jak coś. Nie wiem, gdzie jest drugi.
O, wodzie, wodzie są.
Ej, to jest dwóch, uważaj.
Uważaj.
Ej, to jest dwóch, uważaj.
Zero ma. Leży. Ja dostałem też mocną pompę od niego.
Tak, ja tu lecę. Tam ci się biją chyba. O, spamują do nas. Patrz na to w plecach teraz, ja full buduję. Skolapsowali mnie.
Dobra, podpiąłem, podpiąłem.
Ja. Kurde, mam lipę ogólnie. Musimy dojść do zona, nie skupiaj się na tym killu jednym. To jest 2 na 2 na tych u góry. Jesteśmy in.
Ta. Dostał 70 głowę.
Ja bym wyskoczył, wybiegam teraz.
Dobra. Też lecę.
Peace! Boksie, boksie, full box, full box, przyjesz? 100, 200, 200, 200, 200, 200, 200.
Mam typa w boksie. Zero ma na mnie. Leż, leż.
Nice, nice, 2 na 1. Fizuję cię i zabijamy go szybko.
On jest tu. 33.
100, 150.
Chłopie. A, nice!
Let's go!
Let's go, let's go, let's go, let's go.
A mikrofon zapomniałem o tym.
Let's go, let's go, let's go, dawaj, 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 wygrywamy.
Szybko, szybko, dawaj, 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 dawaj.
Kurwa,
A jeszcze kola robimy, jeszcze to zrobimy, jeszcze to zrobimy, jeszcze to zrobimy.
dawaj, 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 dawaj.
Po tej grze byliśmy mega ucieszeni, bo nie brakowało nam aż tak dużo punktów do kwalifikacji, ale niestety ostatnia gra poszła nam totalnie tragicznie, bo zrobiliśmy tylko jednego fraga i padliśmy w top 20. Więc to byłoby na tyle, ty koniecznie zasubskrybuj ten kanał i pamiętaj, że ostatnio publikowałem 3 nowe mapy w Fortnite, które możesz ciągle sprawdzić, więc wbijaj na nie. I to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie.